Cześć. Dzisiaj troszeczkę niemiła sytuacja, ale powiem Wam troszeczkę o tym, że no niestety zaraza ziemniaczana opanowała już u mnie praktycznie wszystkie pomidory. No i co teraz robić? Zawsze starałem się uprawiać w sposób ekologiczny. No i niestety chyba nadszedł czas, że będę musiał użyć jakiegoś środka chemicznego. No przykro, ale to już chyba ostatnia deska ratunku. Podejrzewam, że i tak niektórych z tych moich roślin nie da się uratować. No ale coś trzeba zrobić, żeby chociaż kilka zjeść tych pomidorów. Słuchajcie, ta zaraza nawet weszła już do mojego tunelu foliowego. Niestety. Wczoraj jeszcze się patrzyłem, było w miarę, a dzisiaj widzę, że nawet już są oznaki na łodygach, takie ciemne place. To znaczy, że co? No albo ratujemy, albo po prostu odpuszczamy sobie, bo i tak czy inaczej nie dam rady z tym wygrać. To w ogóle pierwszy rok, kiedy mam taki problem. Tyle lat uprawiałem pomidory tutaj w moim ogródku i co roku mocno się cieszyłem z plonów, a w tym roku no tragedia. Tragedia w ogóle. No, pogoda jest tragiczna. Ta pogoda, którą teraz mamy, w ogóle mocno sprzyja temu, żeby się właśnie takie choroby grzybowe ładnie rozwijały. Proszę, wszystkie liście porażone. Jest na przemian zimno, mokro, gorąco, później wilgotno. No i co? No i ta choroba, ta zaraza ziemniaczana, ona ma idealne warunki ku temu, żeby się tutaj rozwijać. A tyle się napracowałem. Tyle się napracowałem, więc dzisiaj planuję w ogóle mocno ogolić moje pomidory, bo nie ma innego wyjścia. I słuchajcie, zawsze starałem się uprawiać pomidory w sposób ekologiczny. Tutaj te moje pomidory pryskane były drożdżami. Profilaktyka była stosowana tak naprawdę sumiennie. Pryskałem je EM-ami, herbatko tymiankowo. <laughs> No jak widzicie, moi drodzy, Jak ma przyjść, to przyjdzie i nic z tym się nie da zrobić. Teraz kwestia tego, czy w ogóle zjem cokolwiek w tym roku. A jedyne, które jeszcze tak fajnie w miarę wyglądają, to tutaj moje brutusy. Widzę, że jeszcze tak to nie opanowało. No ale i tak już widziałem jakieś liście, więc jeżeli teraz nie zadziałam szybciutko, no to i te brutusy też mi szlak trafi. Słuchajcie, mam dużo obiekcji, jeżeli chodzi o pryskanie tych pomidorów takimi opryskami sztucznymi, bo generalnie jestem wielkim przeciwnikiem takich oprysków, ale słuchajcie, w takiej sytuacji, no myślę, że to już nie ma szans, żeby zwalczyć tą moją zarazę takimi naturalnymi sposobami. Trzeba działać już ostro, także myślę, że dzisiaj wieczorem pójdzie chemia, czyli no miedzian. Generalnie na opakowaniu jest napisane, że ten oprysk jest dopuszczony do uprawy ekologicznej, ale ja tak czy inaczej uważam, że to jest jakaś forma chemiczna ingerencji w te pomidory, no i co, no i trzeba to zrobić niestety. Ale też z drugiej strony myślę, że jak mam stracić wszystkie te pomidory i iść do sklepu kupywać pomidory niewiadomego pochodzenia, czyli prawdopodobnie takie pomidory, które tam przez cały okres swojej wegetacji były pryskane nie raz, nie dwa, ale pewnie wiele, wiele razy, no to chyba lepiej moim zdaniem zastosować ten oprysk i przynajmniej wiedzieć, ile się tego stosowało, w jakich dawkach i no, zachować jakąś karencję. Także słuchajcie, dzisiaj te pomidory, które są najbardziej zarażone, zaraz spróbuję obciąć naprawdę mocno, naprawdę mocno. Później postaram się zerwać owoce, które jeszcze jakoś rokują i wrzucę je do ciemnego miejsca. Jest szansa, że może mi jakoś dojrzeją. A jeżeli nie, no trudno. Mam nadzieję, że po prostu nie będę musiał kupywać pomidorów ze sklepów w tym roku. No żal, żal. Tyle się człowiek napracował i no kurde, i nic z tego. Także dobra, biorę się mocno za robotę. Będę golił te moje pomidory jak najbardziej się da. Zerwę owoce, a na wieczór postaram się prysnąć miedzianem i patrz, będę obserwował, jak to wszystko się będzie rozgrywało dalej. Słuchajcie, jedna rzecz mnie mocno dziwi, bo tutaj dookoła tych moich ogórków, które widzicie w tej chwili, no wszędzie ta zaraza mocno się rozpowszechniła. I słuchajcie, a na tych ogórkach, no ja nie wiem dlaczego, w ogóle nie widać oznak tego. No jednak ten oktopus to jest twardy zwierz.
Zobaczcie, moi drodzy, jaką mamy pogodę. Wczoraj było podobnie, przedwczoraj był upał, że córka musiała wejść do basenu. Dzisiaj za chwilę będzie padać, także nie wiem nawet, czy uda mi się przeprowadzić jakikolwiek oprysk, bo to bez sensu psiukać, a za chwilę i tak to spłuczę. Że to wybitnie nieurodzajny rok, jeżeli chodzi o uprawę pomidora. Na szczęście inne warzywa mi się udały. Zaraz może pokażę Wam, jak wyglądają inne. Czym się mogę pochwalić. No to na przykład selerem, kapustą, fasolką, groszkiem. To były warzywa, które może jeszcze co tam by się... Papryki fajnie rosną. Ale pomidorów w tym roku nie wiem, czy będę miał. O, za chwilę będzie lało i to będzie lało grubo. Piękne jarmuże, samosiejki, same się wysiały, pięknie. Pięknie rośnie kapusta. Ta kapusta, myślę, że śmiało można powiedzieć, że już ma ze 2 kg. W ogóle wszystkie te kapusty pięknie wyglądają. Zobaczcie, drodzy Państwo. Ciasno, ale spoko. W ogóle w tym roku jakiś nie mam problemu z tą kapustą. Nie ma ślimaków, nie widzę, żeby tutaj te liście były jakieś nadżerte. Nie ma też motyli, które składają, tych bielinków, które składają te larwy i zjadają te kapusty. Spoko, kapusta w tym roku naprawdę świetnie rośnie.
Ćwikłowego również jestem zadowolony. Pięknie, pięknie. Już są takie, że można by było... Oj kurde, żebym wam pokazał. Można by było śmiało je wyrywać, ale jeszcze poczekamy. No pokaż się.
Pory, powiem Wam, drodzy Państwo, co się tam jednak zaczęło ruszać, ale generalnie zaczynamy już je wyrywać, bo to są pory wczesne i już do rosołku sobie lecą, więc tego pora też jestem zadowolony i to nawet bardzo.
A seler to jest hit tego sezonu.
Sadzenia kapusty już się przyjęły, już widać, że stoją, więc niedługo zaczną rosnąć. Znowu są jarmuże też na dziko sobie wyrosły. Czosnek i cebula. Cebula świetnie, moim zdaniem świetnie. Czosnek mógłby być troszeczkę większy, aczkolwiek nie ma tragedii.
Też fajnie się zawiązują. Spoko, papryki, jak widać, dają radę sobie z zarazą ziemniaczaną.
O dziwo ogórki dają sobie jeszcze na to chwilę radę, nie wiem czemu. Powinny, uważam, że paść razem z tymi moimi pomidorami, a one wyglądają całkiem dobrze.
Na bieżąco zrywam, ja nie lubię takich dużych, więc im nie pozwalam rosnąć takim wielkim. To jest akurat odmiana żółta. Tu też wczoraj zrywałem, więc są małe.
Są małe, tutaj już leży. Co drugi dzień śmiało można przychodzić i zrywać.
Tak więc one też się świetnie mają. Jak na razie nie chorują. Te białe naloty to taka ich cecha. Nie ma co tam doszukiwać się, że jest na nich jakiś robaczek, czy w ogóle jakiś grzyb. Na razie one tak wyglądają i tak będą wyglądać, jeżeli nie zostaną porażone przez jakąś chorobę. Także to fajnie, fajnie. Także są jakieś efekty na plus. Nie tylko, ale pomidory, które najbardziej kocham w uprawie, może one dlatego, że one mi najbardziej sprawiają problemy, no to tragedia w tym roku niestety.
Kabaczki, cukinie, przepraszam, co ja z tymi kabaczkami? Tam też cukinie na razie fajnie wyglądają, świetnie rosną, tylko tyle, że jeszcze nie miałem z nich owoców, ale one były późno sadzone, więc jeszcze mają czas.
Tak więc widzicie, moi drodzy, że są sukcesy i porażki. Mam nadzieję, że w ogóle parę sztuk zjem i że w ogóle dzisiaj uda mi się prysnąć tym miedzianem, że nie będzie padało tak mocno, że nie da rady w ogóle pryskać, bo bez sensu, bo to wszystko deszcz i tak zmyje, i tak zmyje. <clears throat> Więc słuchajcie, co zrobić, żeby w następnym roku nie powtórzyła się taka sytuacja, chociaż pewności oczywiście ja nie mam na 100%, ale przychodzi mi taka myśl do głowy, że będę musiał to wszystko posiać jakimś takim poplonem. Chodzi o taki poplon, który by był taki fitosanitarny. Chodzi o to, żeby... A tak w ogóle muszę poczytać, który by był najlepszy, który by potrafił mi troszeczkę odkazić tą moją glebę po tej zarazie ziemniaczanej, żeby w przyszłości no, nie wystąpiła taka sytuacja jak w tym roku. Nie wiem, skąd się to wzięło. Tyle lat uprawiałem pomidory i nigdy tak się nie zdarzyło. A w tym roku po prostu każdy pomidor ma jakieś oznaki no, tego choróbska, tej zarazy ziemniaka. Także no, trzeba działać, trzeba coś zrobić. Muszę iść teraz do internetu i troszeczkę się poedukować na temat właśnie jakichś poplonów typu fitosanitarny, bo może się ta sytuacja powtórzyć w następnych latach. Także taka moja myśl do głowy mi wpadła. Może i Wy macie takie problemy, więc zainteresujcie się tym tematem. Polecam. Słuchajcie, więc na koniec reasumując, no ja jestem jednak przeciwnikiem takiego nawożenia i pryskania sztucznego, ale są sytuacje, kiedy inaczej się zwyczajnie nie da, bo jeżeli mamy kupywać pomidory, które tak czy inaczej są pryskane gdzieś tam w tych wielkich, nie wiem, plantacjach i to wielką ilością, no to chyba lepiej mieć nad tym kontrolę i po prostu samemu to zrobić.
Żeby wiedzieć, ile i jak jest pryskane. Dobra, biorę się dalej za wycinanie, a jeszcze pokażę Wam, ile ja już tego wycięłem. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Pozdrawiam i mam nadzieję, że u Was takiej sytuacji nie ma. Podzielcie się może w komentarzach, jak to u Was wygląda. Na razie, cześć.
Pa para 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 pa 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 para pa pa.